Oczekując na dostawę urządzenia NWT-200, postanowiłem wykonać jego namiastkę, używając wobuloskopu i innej gamyli. Celem było określenie częstotliwości dostrojenia obwodu wejściowego WC w głowicy UKF. Dotyczy to zwłaszcza przypadków nieco trudniejszych niż np. krajowe tunery hi-fi, gdzie wystarczy usunąć dwa lub trzy kondensatory i dociągnąć zakres cewkami oraz trymerami. Obserwacja krzywej rezonansowej wymaga złożenia układu pomiarowego, który umożliwi odebranie słabego pola magnetycznego wytwarzanego przez cewki w układzie. Zasadniczo jest to metoda podobna do strojenia stopni nadawczych, główną różnicą jest poziom odbieranego sygnału. Układ pomiarowy składa się z pętli zbierającej, wzmacniacza antenowego, separatora zasilania, detektora WC oraz oczywiście wobuloskopu. Całość uzupełnia generator sygnałowy w paśmie UKF. Pętla zbliżona do kontrolowanego obwodu odbiera słabe pole magnetyczne. Wzmacniacz antenowy o wzmocnieniu około 20 dB dostosowuje sygnał do poziomu akceptowanego przez detektor. Użyłem wzmacniacza z wejściem 75 ohmów, ponieważ taki był pod ręką. Prawdopodobnie równie dobrze działałaby płytka z wejściem symetrycznym, być może trzeba by ją zaekranować. Pomiędzy wzmacniaczem a detektorem znajduje się jeszcze separator zasilania, który można sporządzić samemu lub użyć gotowego do instalacji antenowej wraz z zasilaczem. Należy zwrócić uwagę na napięcie zasilania, które dla nowszych wzmacniaczy może mieć wartość 5 V. Detektor pracuje w układzie podwajacza napięcia. Za wstępne obciążenie oraz filtrację odpowiadają rezystor 220 kOhm oraz kondensator 270 pikofaradów. Otrzymany sygnał kierowany jest do wejścia Y wobuloskopu. Kolejną sprawą jest generator sygnałowy UKF. Można oczywiście użyć NWT-200, niemniej posiadanie takiego ustrojstwa podważa sens składania opisanego zestawu. Inną opcją jest oczywiście generator sygnałowy obejmujący zakres CCIR. Jeśli tego nie posiadamy, pozostaje poszukać radyjka z bazaru, tudzież popularnego w latach 90. odbiornika samochodowego, strojonego mechanicznie i wyposażonego w pomiar częstotliwości heterodyny. Musimy go przerobić tak, aby obniżyć częstotliwość oscylatora lokalnego o kilkanaście MHz. Możemy odpiąć sekcję kondensatora strojeniowego od obwodu wejściowego i połączyć ją równolegle z sekcją heterodyny. W razie potrzeby do cewki należy wprowadzić rdzeń ferrytowy. Wiarygodność pomiaru częstotliwości możemy sprawdzić, odbierając innym radiem stację i próbując ją naszym improwizowanym generatorem lokalnie zagłuszyć. Wyświetlana częstotliwość będzie oczywiście o 10,7 MHz mniejsza od generowanej. Słowo o tym, dlaczego polecany jest odbiornik z odczytem. Otóż zawiera on wbudowany stopień separujący heterodynę od układu miernika. Z wyjścia tego stopnia należy pobrać sygnał znacznika częstotliwości. Sam pomiar rezonansu obwodu odbywa się następująco. Ustawiamy dewiację częstotliwości we wobuloskopie na wartość maksymalną. Wprowadzamy sygnał markera o pożądanej częstotliwości. Łapiemy go pośrodku ekranu. Zbliżamy pętlę pomiarową do mierzonego obwodu. Zwiększamy poziom sygnału wobulowanego do uzyskania przebiegu na ekranie. Poprawiamy ustawienie pętli, aby uzyskać maksymalną amplitudę przebiegu, po czym ewentualnie redukujemy poziom sygnału wobulowanego. Przedstawiona metoda umożliwia osiągnięcie dobrych rezultatów, niemniej ma swoje ograniczenia. Na przykład pomiar nieprzestrajanego obwodu wejściowego głowicy musimy przeprowadzić na raty z powodu ograniczonego pasma przemiatania wobuloskopu wynoszącego 15 MHz. Również odczyt częstotliwości w modyfikowanym radiu może płatać figle po podłączeniu przewodu ekranowanego, czyli wtrąceniu dodatkowej impedancji falowej. Stąd wzmianka o lokalnym oczywiście zagłuszeniu stacji radiowej i strojeniu odbiornika na tak ustawiony marker. Jest to zresztą w miarę zgodne ze sztuką, albowiem niektóre serwisówki wspominają o strojeniu na około 1/4 i 3/4 zakresu. No i jeszcze jedna cecha praktyczna. Możemy wykryć, czy uzyskane maksimum czułości odbioru jest tym właściwym, czy tylko zbliżyliśmy się do rezonansu przy zadanej częstotliwości, a układ wymaga jeszcze jakiejś modyfikacji, na przykład dodania kondensatora równolegle do trymera. W dalszej części fragmenty wideo oraz zrzuty ekranu tych samych czynności wykonanych opisaną metodą oraz przy pomocy NWT-200.